Jaki rodzaj pojazdu ciężarowego jest historycznie najstarszy? Okazuje się, że ciągnik. Parowy pojazd Mikołaja Cugnot z tysiąc siedemset siedemdziesiątego roku miał holować armaty, ale uległ wypadkowi. Następne w kolejności historycznej były pojazdy skrzyniowe i to im poświęcamy kolejny odcinek Truck Story.
Nadwozia skrzyniowe i skrzyniowo-plandekowe wprost odwołują się do pojazdów konnych. Takie wówczas panowały standardy.
Pomimo upływu lat to nadal potrzebny i skuteczny rodzaj nadwozia.
Zdecydowaną ilość ładunków można przewieźć pod plandeką właśnie, jak to kiedyś.
Kiedyś zamiast tworzywowej plandeki obowiązywał tkaninowy brezent i przykładem takiego pojazdu był pokazywany na zlocie Master Truck samochód Star należący do firmy Epotrans, właśnie przykryty brezentem.
A wiedziałeś, że to oryginalny brezent i oryginalne okucia? Jakby nie było, z czasem materiały zmieniły się na inne. Przez lata burty robiono z desek. Ich zaletą był mniejszy hałas i łatwość naprawy, wadą łamliwość drewna. Z czasem pojawiły się burty stalowe, odporne, ale hałaśliwe.
Rewolucją okazało się aluminium, dające lekkie, a co najważniejsze niekorodujące burty.
Drewnianą podłogę zastąpiła specjalistyczna sklejka, a nawet jak w przypadku zabudów firmy Gniotpol aluminiowe profile.
Dobra, dobra, gadasz tak, bo nie mieszkasz przy rampie i nie wiesz, co to hałas aluminiowej podłogi. Wróćmy do materiałów. Zmiany wymusiło życie oraz walka o jak największą ładowność.
Pojazdy skrzyniowe to nie tylko szmata, stelaż i burty. To także odsuwane dachy i firanki.
W zestawach przyczepowych nie ma problemu z przejazdem wózkiem widłowym przez przyczepę do przestrzeni ładunkowej ciężarówki. Wystarczy rozłożyć pomosty i otworzyć ściany.
Robiłeś to już kiedyś? Bo gadasz jak lekarz z telewizyjnej reklamy środka na przeczyszczenie. Dajmy spokój medykom i przejdźmy do nadwozi. Wśród nich wyłoniła się również specjalizacja i kolejne udoskonalenie.
Mamy wersję mega, bardzo niską, o pojemności ponad stu metrów sześciennych, ale są też klasyczne zestawy. Duże zmiany także zaszły we wnętrzach.
Kiedyś pod plandeką było ciemno.
Obecnie producenci oferują światło przepuszczalne dachy oraz różne systemy mocowania ładunku.
A niektóre ładunki potrafią wybrzuszyć stelaż. Jedzie taka bania później.
Ciebie też coś chyba wybrzuszyło. Ładunek jedzenia. Wróćmy do szmaty. W codziennym użytkowaniu należy zwracać uwagę na jeszcze kilka czynników. Plandeka jest elastyczna, więc latem na dachu gromadzi się woda, a zimą lód. Koniecznie trzeba usuwać ten drugi. Pozostawiony bez interwencji, z pewnością w którymś momencie postanowi opuścić swe położenie i rozbić szybę samochodu osobowego.
Niebezpieczny jest też wiatr. I to wcale nie musi być huragan. Doskonale wiedzą o tym ci, którzy przewożą styropian.
Ale dla takiego typu pojazdów jest chyba najwięcej możliwości transportowych.
Nie ma absolutnych problemów ze znalezieniem ładunku powrotnego pod plandekę. Są tak uniwersalne, że możemy zabrać big bagi, worki, palety, opony, stal, materiały budowlane. Długo by jeszcze wymieniać.
A jak takich zabraknie, to plandekę można odsunąć do przodu i załadować na przykład kombajn. I przewieźć nawet jako ponadgabaryt. Bez problemu.
Dostęp do ładunku jest dziś ze wszystkich stron naczep.
Jesteś pewny, a przednia ściana i podłoga się nie liczą? Bo w Stanach ładują tylko od tyłu. Ciekawostką jest fakt, że w U S A nie spotyka się nadwozi plandekowych, takich jak w Europie. Wszędzie widać aluminiowe kontenery.
Przyczyną jest odmienna filozofia transportowa. Tam w Stanach Zjednoczonych naczepa jest opakowaniem, tak jak kontener morski. Im mniej elementów wrażliwych na zniszczenia zawiera naczepa, tym lepiej. Jak wiadomo, kontenery morskie wykonane są ze stali, no i to wiele tłumaczy, dlaczego tak wyglądają te naczepy.
W Stanach naczepy krążą między różnymi firmami. I w zasadzie to jest taka zabudowa, może nie kontenerowa, ale furgonowa. A w Europie z reguły każdy ma swoją naczepę jedną, tak?
Widzę, że wyznajesz zasadę, że wszystko co amerykańskie jest najlepsze. A tornada też lubisz? Pozostawiając U S A, warto się zastanowić, czy europejskie nadwozia plandekowo-skrzyniowe mają przyszłość.
Tak właściwie to trudno je czymś zastąpić. Mam na myśli czymś lepszym.
Mamy dziś duży postęp w technologii. Zamiast drewna mamy aluminium, zamiast brezentu tworzywa sztuczne. No trudno spodziewać się lepszego skoku technologicznego.
A jeśli znajdzie się jakiś wielki wódz i pociągnie za właściwe sznurki, to rewolucja może stać się faktem. Póki co rzeczywistość jest taka, że żadne inne nadwozie nie ma takich możliwości załadunku i zastosowania uniwersalnych systemów mocowania ładunków.
Chłodnie odebrały sporo ładunków plandekom, zabierając takie towary jak elektronika czy A G D, ale cegieł, stali czy prefabrykatów betonowych raczej się nimi nie przewozi.
Oj, mało ty, chłopie, widziałeś i chyba nigdy nie byłeś na naczepie estradzie albo trybunie. Podsumowując, dziś trudno sobie wyobrazić transport bez pojazdów plandekowych. Czy to w ruchu lokalnym, dystrybucji, budownictwie czy transporcie międzynarodowym, wszędzie jest dla nich praca. Owszem, na szmatę są najniższe stawki, ale są dwie filozofie w transporcie. Albo specjalizacja za dobrą stawkę, albo uniwersalność za pewność zleceń. Wybór należy do ciebie.